No to co?
Dzisiaj
Mamy! Panie i panowie i wszyscy inni, przedstawiam wam największy wiśniowy las w historii!
zbudujemy szkołę w Minecraft.
A przynajmniej największy, jaki póki co udało się odkryć!
Patrzcie, tutaj jest nasza biedronka. No już.
Nie wiem nawet, jak objąć go w całości na ekranie!
I tutaj jest lis.
Czy to jest w ogóle możliwe? Dobra, zaczyna się tam, ciągnie się tutaj, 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 jeszcze tam dalej, o kurde bele!
Kurde, mogłem zrobić wcześniej to.
Nie wiedziałem, że to jest takie ogromne!
Kurde, mnie to nerwuje, idę do indziej.
A więc nie da się tego objąć na jednym ekranie! Co ty gadasz, że jeszcze tam jest kolejny, mój komputer już nie wytrzymuje! Ale to coś jest serio ogromne! Nawet nie sądziłem, że to może być takie rozległe. Od kiedy Mojang ogłosił ten biom, byłem pewien, że mowa tutaj o czymś małym.
A.
Nie wiem, do kilkanaście, maksymalnie dwadzieścia drzew obok siebie, coś takiego.
O dobra.
A tu się okazuje, że to może być większe od dżungli.
Kurde, on ucieka. Muszę go zabudować.
Fajne miejsce do zamieszkania, polecam.
Tutaj nie.
Gdziekolwiek nie spojrzycie dookoła, tam różowo. Czy może być lepiej?
Kurde, to będę budował.
Do jeden dwadzieścia jeszcze wrócimy, ale zanim to, przenieśmy się na chwilę na Bedrock Edition.
Wszystko bardzo szybko.
Albo raczej powinienem powiedzieć Bugrock Edition, a ten seed to tylko udowadnia.
Dobra.
Na pierwszy rzut oka na tym świecie nie ma totalnie nic nadzwyczajnego.
Dobra, tutaj dajemy oczywiście drewno, jak zawsze.
Mało tego, nawet kordy, na które musimy się przenieść, wyglądają całkowicie normalnie.
Każdy daje do szkoły drewno.
W końcu co nie tak może być z tym zamarzniętym jeziorkiem?
Nie będziemy tego tu stawiać samego drewna, bo to nie jest jakaś szkoła stara z tysiąc osiemset dwudziestego roku.
Oj, trochę znam Bedrock Edition i wiem, że całkiem sporo. Dlatego proponuję zniszczyć taflę lodu i wejść pod wodę. Co tam się kryje? Iglo, tak, po prostu iglo.
Buduję tutaj taki mur.
Co jest nie tak z tym światem? Otóż pan Eskimos mieszkający na tym świecie stwierdził, że na zewnątrz jest zbyt niebezpiecznie i postanowił zbudować swój dom nigdzie indziej jak pod wodą.
Mur, kurde. Dobra, tutaj, tutaj. Tak.
Świetny pomysł, panie Eskimosie, naprawdę.
O dupa.
pięć milionów I Q to za mało powiedziane.
Będę musiał dać blok, żeby się podbudować, bo to jest lis jak to.
Dobra, ale zobaczmy, co tam u niego w środku. Może jeszcze ma jakieś podziemne pomieszczenia. O, fajnie! Czyli to jedno z tych bardziej rzadkich iglo.
Kurde, obróciłem ekran.
O, chyba w ogóle najrzadszych iglo, jakie istnieją. Dajcie mi tutaj Vision, bo ja nie dowierzam.
Kurde, nie rozumiem was nagrywania.
Czy to, co się tutaj dzieje, życia bani przekroczy już dwukrotnie normę?
Dobra, i buduję tutaj oczywiście pięć takie, takie bloki będę budował.
A to nadal nawet nie połowa dzisiejszych seedów. No to co, wracamy na chwilę do jeden kropka dwadzieścia? Bo coś mi się wydaje, że biom wiśniowy nie powiedział jeszcze ostatniego słowa.
Teraz bloki. Nie.
Tym razem jednak nie mam w planach pobijać kolejnych rekordów.
Dobra, muszę tutaj wchodzić. Mi.
No chyba że mowa o rekordzie piękna.
Spokojnie.
Znalazłem seed z najbardziej nietypowym wiśniowym biomem, jaki tylko można znaleźć.
Dobra. Dobra.
Otóż tutaj na dole znajduje się całkiem spora dolinka.
Tutaj, tutaj oczywiście musimy
A wokół tej doliny same góry, na których szczycie znajduje się nowy biom.
tak zrobić, żeby kurde tutaj mogło się przejść.
Dosłownie na każdym możliwym centymetrze tych szczytów.
No to kurde tutaj dajemy do tego kloca takie drewna.
Tworzy to wielki ring z wiśniowych drzew. I przy okazji chyba najładniejszą scenerię, jaką tylko da się znaleźć w tej nowej wersji.
Dużo drewna, to trochę, trochę użyjemy.
To jest ogromne, serio! Nawet jak teraz sobie na to patrzę, to nie wiem, czy wielkościowo nie przewyższa tamtego, co widzieliśmy wcześniej.
No i dobra, teraz tutaj, tutaj oczywiście musimy zrobić badach.
No ej, no gdyby te drzewa były w środku, to totalnie by to przebiło.
Specjalnie tak to ma być.
Zakochałem się w tym seedzie, to jest totalnie miejsce na chatę. Ale co za dużo Javy, to niezdrowo!
I musimy dać oczywiście światło.
Więc standardowo zapraszam na wycieczkę po Bedrocku. Ale już teraz muszę powiedzieć, że z tej wycieczki wasze mózgi nie wyjdą w całości.
Tutaj.
A może nawet się sklonują i będą dwa, kto wie? Nie mówię o klonowaniu bez powodu, bo te koordynaty pewnego tajnego klona kryją.
Dobra, musimy wziąć oczywiście ten. Stąd jest taki blok, który najlepiej robi, lubię.
I to klona, który wydawałby się niemożliwy.
Wyobraźcie sobie, że udajecie się do Endu.
Orange. Będzie to chyba orange, nie wiem.
Wszystko jest super świetnie, tylko brakuje wam jednego oka, więc wracacie sobie szybko do domku.
Nie no, kurde.
Po czym ponownie udajecie się do dokładnie tego samego Strongholda, co wcześniej.
Dobra. No to fajnie i mamy.
I nagle okazuje się, że ze wszystkich oczu, które wstawiliście, zostały tylko dwa.
Dobra, i tutaj musimy oczywiście dać
O, a tam za ścianą coś jest! I to nie byle co, bo kolejny portal!
o tutaj.
Zgadza się, ten Stronghold zrobił coś niemożliwego!
Tutaj damy taki, taki, taki światło.
Bo nie mamy w nim jednego portalu jak zwykle, tylko dwa!
I mamy oczywiście szafką.
I gdyby one jeszcze były po dwóch różnych stronach, byłbym w stanie w to uwierzyć i powiedziałbym, że to zdarza się.
I oczywiście tutaj będą takie szafki
Ale one są dosłownie obok siebie. Jaki jest procent szans na takiego Strongholda?
z szarkerów.
Pewnie niewiele mniejszy niż na znalezienie mądrego pillagera.
I robimy oczywiście salę do matematyki.
Ustaliliśmy już kiedyś wspólnie, że pillagerowie są najgorsi architekci wszechczasów.
Tutaj możemy zbudować.
Czy ktoś potrzebuje jeszcze kolejnego dowodu?
Tutaj matematyka.
To przepłyńmy się trochę po oceanie. Co my tutaj mamy?
Tak, matematykę.
O, rafa koralowa! To jest totalnie ultra rzadki biom!
Kurde, o tutaj.
Ale nie wiem, czy tak rzadki jak samotne wieże oceanu! Nie no, ktoś musi w końcu ich zapytać, o co im chodzi.
Kurde, to cały czas mi się włącza.
Panie pillagerze, co to jest? Jesteśmy naprawdę na środku oceanu. Nie wiem, jak bardzo dookoła nic nie ma, ale na pewno po kilkaset kratek w każdą stronę.
Jezu, widzowie, jak mam wam powiedzieć, kurde. Te czanki są takie głupie.
A ci jak gdyby nigdy nic postanowili zbudować sobie wieżę.
Dajemy matematyka.
Ty, ej, a może to jest latarnia morska?
Tutaj wpiszemy ma T ma
Okej, okej, teraz to miałoby sens. Tyle, że moi drodzy panowie pillagerowie, jeśli to ma być latarnia morska, to ja proponowałbym dodać tutaj trochę światła, bo bez tego może być przypał.
T T K.
Znaczy ja naprawdę nie sugeruję, że jesteście głupi czy coś, nie?
Matematyka. No i tutaj oczywiście będę jego nauczyciel i, i tutaj całą rzecz już będziemy budować.
Bo przecież oczywiście, że budowanie wieży pośrodku oceanu bez żadnego celu i nawet łódek jest świetnym pomysłem, ale przynajmniej zróbcie z tego pożytek, niech to będzie latarnia morska. A teraz jak to wszystko ma sens, wytłumaczmy, jak do tego doszło.
Taki tutaj, tutaj będę musiał tak.
Pytanie numer jeden. Czy pod tą latarnią znajduje się chociaż jeden blok dyrtu, na którym została ona zespawnowana?
Jest,
Eee, odpowiedź brzmi nie.
jest.
W takim razie ja naprawdę nie wiem, jak to się stało.
Dobra.
No wzięli no i zbudowali wieżę na środku oceanu.
Wiem, co się będzie działo.
Niesamowitymi konstruktorami są ci goście, no. Jak oni te wszystkie materiały tutaj przetransportowali, to jest w ogóle jeszcze inne pytanie.
No, nie dzieje się to przecież. I teraz tutaj dajemy taki blok do matematyki.
Ale jak wam się tutaj dobrze żyje, to powodzenia, nie?
Ja pierczę, możecie w końcu mi powiedzieć coś?
Miłego dnia, papa, ja idę dalej do kolejnego seeda. I tym razem chciałbym zająć się czymś, co nazywa się spawn.
Ja pier, nie umiem, nie umiem grać w te gry.
Jeśli chodzi o rodzaje spawnów, to możemy trafić na miłe, niemiłe, albo takie wyczynowe, jak na przykład ten.
Najbardziej w Pokémony nie lubię grać. Znacie pewnie Pokémony.
Bugiarda! Ecco qui questo tablet da rottamare.
Przepraszam, to jest jakaś reklama, mi się włączyła ten.
Lo schermo è rotto, non si accende, né spazzatura.
E mi è costato duecento euro.
Bo kurde, weszłem z itemu.
Il tablet non è nostro. I nostri tablet si possono comprare con un
Dobra, tutaj mam taki link. I czekajcie, włączę sobie ten sam film.
Witam was na wyspie wyzwań!
Bo chcę tak.
Ze wszystkich miejsc na spawn, jakie tylko Minecraft mógł sobie wybrać, stwierdził, że najlepszym pomysłem jest ta oto piękna, malutka wyspa.
No i wchodzę. I tyle. Jesteśmy oczywiście się, się, a jutro będzie mój pierwszy film.
Problem w tym, że w porównaniu do większości wysp w tej grze nie możemy powiedzieć, że jest ona opuszczona.
I nie chodzi, że taki Film pierwszy na tym kanale, tylko po prostu taki film, no film pierwszy taki film normalny bez poradnika, bo będę tu od jutra nagrywał filmy, nie codziennie, tylko tak filmy będę nagrywał od jutra.
O Nie. Myślę, że jest wręcz przeludniona. Nie dość, że znajdziemy tutaj ogromną wioskę i to serio bardzo dużą wioskę, to jeszcze mansion, najrzadszą strukturę w historii gry. I to wszystko jakieś miesiąc dla tego spawna na małej wyspie. Normalnie już tylko Strongholda pod spodem brakuje. Uf, na szczęście porządek świata zachowany, bo to byłaby przesada.
No i tutaj dajemy oczywiście to.
A wy, jeśli lubicie wyzwania, to jest seed, który musicie sprawdzić.
Dajemy tutaj, tutaj, tutaj.
Ale przy okazji trzeba przyznać, to ładnie tu.
Dobra, i tutaj będzie matematyczna sala.
Byliśmy już w oceanicznej wieży, to co w takim razie powiecie na morską piramidę?
Ja zaraz, ja muszę przerwać ten film teraz.
I nie, nie mam tutaj na myśli drewna i żelaza.
Patrzcie, tutaj oczywiście zbudowałem to.
Jakie szczęście, że jestem w wiosce. I co, i znowu będę zabijał biedne żelazne golemy.
To oczywiście tak.
To jest totalnie nie fair, że najprostszym sposobem na zdobycie żelaza jest zabijanie żelaznych golemów.
No i tutaj dajemy te bloki.
Nie mogę na to patrzeć, zamykam oczy.
I połączę tutaj oczywiście moją playlistę z filmami taką.
Dobra, mamy to. A teraz, panie Minecrafcie, wnioskuję o to, żeby istniał lepszy sposób na żelazo niż żelazne golemy. Koniec z zabijaniem tych bezbronnych stworzonek.
Ko, ko.
Dobra, mamy stół kowalski. Jeszcze wam o tym nie mówiłem, ale właśnie go potrzebowałem do życia.
Niedługo będę nagrywał z youtuberem takim, który się nazywa Mimi, Mimi Minecraft, tak.
Stół Kowalski. Ciekawe, kim był ten Kowalski. Znaczy co? Pozdrawiam wszystkich Kowalskich. Ciekawe, ile was tutaj jest.
I, ben, i on będzie ze mną nagrywać.
Dobra, no narzędzia mamy, możemy zacząć robotę. Pomyślmy nad jakimiś dziwnymi itemami do połączenia.
Ale dobra, patrzcie, tutaj mamy szkołę taką fajną i tutaj mamy matematykę.
Ta wioska jest serio najgorsza na świecie. Co to w ogóle jest? Ty, ej, trzcina! Jaram się trzciną dlatego, że mogę zrobić z niej cukier.
Oczywiście będę, będę budował też domy my, my youtuberów, inne rzeczy, ale dobra.
A cukier mogę połączyć z kilofem. Dokładniej mówiąc, żelaznym kilofem. Czy powstanie nam dzięki temu najsłodszy kilof świata?
Dobra, kurde.
Prawdopodobnie tak. Chociaż według mnie już dobry. O ja cię moje gacie, co to jest?
Dobra, zobaczcie, co tutaj mam zrobione już.
Bardzo szybki kilof, który wymienia rudy w bloki. Ale że co, że jak? Dobra, chyba czas to sprawdzić. Przede wszystkim, panie kilofie, czy pan jest szybki?
Dużo rzeczy. Czy, no i dobra, tutaj mamy oczywiście taką, taką będzie tu rzecz niedługo.
Wow, wow, naprawdę jest szybki. Dobra, no to tak się składa, że mam tutaj, o właśnie, rudę, rudę węgla.
Ale dobra.
Znaczy miałem rudę węgla, a więc to prawda.
Ale teraz wychodzimy i wchodzimy do craftingu.
Dobra, szanuję, to jest totalnie najbardziej odjechany kilof, o którym mogę w ogóle pomyśleć.
Znaczy nie do craftingu, zawsze mi się myli.
Przejdzie wszystkie rudy od razu w bloki, ja chcę znaleźć diaksy.
No i musimy dać tu oczywiście to rusztowania, żeby, żeby dodać dupę.
Nie chcę nawet myśleć, ile diaksów da mi jedna ruda, no niesamowite. Znaczy wiadomo, da mi jedna ruda, bo da mi dziewięć. Ale w jednym złożu takich rud może być kilka.
Nie, no z tym żartowałam, chociaż nie będę doładował jak tu, tu.
No i dopiero wtedy zaczniemy zabawę, no. My nie śpimy! Co tu się dzieje?
To jeszcze na chwili się zmieści.
Nawet dziesięć minut nie ma na tym świecie, już mam diaksy.
No coś takiego.
No i tak się żyje powoli w tym Minecrafcie.
osiem minut ten film już trwa, to więc idealnie rusztowania będą.
A diaksy mi się mogą do kilku połączeń przydać. Na przykład mamy złote jabłka, ale jakby tak połączyć diamenta z jabłkiem, to...
Rusztowania będą to...
Ojejku, to jest piękne!
Rusztowania dajemy...
Diamentowe jabłko, ono naprawdę istnieje.
Nie powiem dlaczego.
I coś czuję, że w tej sytuacji może mi się bardzo przydać.
Że to jest za śmieszne.
Dawaj, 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 daj mi serduszka, daj mi serduszka! Ty lecisz tam!
Rusztowania będą dlatego, że żeby mi pomagały budować, bo, bo mnie nerwuje tak jak...
Aj, co to jest? Dobra, nie, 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 nie. <laughs> Nie wiedziałem, że w Minecrafcie w ogóle jest tyle efektów. Dobra, czas to wykorzystać i zabić Endermana!
Bo mnie nerwuje, jak nie mam tych rusztowań.
Póki przez kilka minut jestem nieśmiertelny, to to jest dobry moment!
No i dobra, do tej szkoły musimy dodać dużo rzeczy.
Czego chcieć więcej? O, diamentów! Czy to jest legalne, co ja robię? To naprawdę można znaleźć dwadzieścia sześć diaksów w pięć minut!
Więc tutaj dajemy yy, takie pięć...
Wy, jakie pięć minut w ogóle?
Kurde.
Co jest z tym światem nie tak?
D, ja pier...
No co, no nie wiem jak wy, ale ja chcę tylko więcej. A mówiąc więcej, mam na myśli zrobienie sobie takiego piorunochrona.
To. Dobra, wejdziemy kurde do Minecrafta.
Połączenie rzeczy z piorunochronem brzmi jak najlepszy pomysł na świecie.
To pocket, a to jeszcze nie będę włączał oczywiście wersji Java jeden najnowszej wersji, bo nie będę instalował, bo nawet nie mam.
Ale serio, ten miecz mogę połączyć z piorunochronem. I dzięki temu stworzę mierunochron. W sensie połączenie miecza z piorunochronem, nie nieważne. <laughs> Jeśli miałbym wymienić których się nie spodziewałem, no to na pewno byłoby jedno z nich.
No i weźmy sobie oczywiście coś takiego, taki blok, który będzie na tej, tej, o już jest dzień, to więc nagrywam to w Minecrafcie jeden dzień.
Prawy przycisk, aby zap pobliższe moby. Co to jest zap? Cześć mobie, chcę pana robić zap. Au, to to jest zap. Przepraszam, nietoperku. No dobra, w takim razie piorunochron zamiast chronić przed piorunami, wręcz je przyciąga. Znaczy w sumie to chyba normalnie to robi piorunochron, nie?
To więc tak, czyli zbudujemy, czyli musimy tutaj wejść i tak to zrobimy i teraz rozwalmy sobie te bloki i, i teraz kurde lawę, to musimy tutaj zrobimy taką rzecz,
Ale oj, nie, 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 tam nie wchodzimy, do widzenia. Mam już fajne rzeczy, mi to serio wystarczy. Ja już chcę na powierzchnię. Polubiłem strzelanie piorunami. Jakoś tak od razu żaden mob mi jest straszny. Znaczy ja to jestem prosem, nieważne czy władam piorunami, czy nie, wiadomo. Ale są narzędzia, które mi w byciu prosem mogą pomóc. Ja to bardzo doceniam, bo bycie prosem nie jest takie proste.
rzecz, której nie ma oczywiście w szkole, czyli takie coś.
Lata praktyki, drodzy państwo, lata praktyki. Dobra, ale jest powierzchnia, widzę ją.
Na serio, bo tutaj zrobię drogę do ewakuacji.
To znaczy, że w końcu możemy przejść do kolejnych craftingów. Albo raczej powinienem powiedzieć połączeń. Jeśli myśleliście kiedyś, że oko pająka jest bezużyteczne, to macie rację, jest totalnie bezużyteczne, ale nie dzisiaj.
I tutaj będzie taki napis no, dla ewakuacyjnych. Mam tu już tu tabliczkę i piszę wejście, wej, wej,
Bo tak się składa, że mogę je połączyć z kością, aby dostać pająka. Okej, dziwne, ale może być. Pająk zwierzątko. Kliknij prawym przyciskiem na twojego pająka, aby zatruć pobliskich przeciwników.
wejście, wejście,
To ja go naprawdę mogę mieć jako przyjaciela, stary.
wejście, e,
Gdzie ty? Nie, nie, nie. Nie mogę, on tak naprawdę nie istnieje.
wa, ku, ewa, ku, ła, ła, cy, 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 cy.
Jedynie mam go w swoim ekwipunku. Dobra, zatruwanie sobie potem przećwiczymy, spoko loko. Chociaż myślę, że jeśli chodzi o zatruwanie ludziom życia, to akurat go nie potrzebuję. E, doskonale radzę sobie z tym sam, nawet bez niego.
I dobra, tak długo to pisałem.
Za to proponuję połączenie Ender Perły i Redstone'a.
Tak długo to piszę, piszę, że nawet już dziesięć minut nagrywam to.
Czy to jest serio głowa robota? Nie, chwilę, to jest telefon. Albo urządzenie teleportacyjne, może być.
To będzie dłużej chyba trwało niż sam ten film.
Ja bym się do mojego mózgu chciał teleportować, żeby zobaczyć, co z niego zostało.
No i tutaj oczywiście musimy wy, y, rozwalić to.
Dobra, chcę się teleportować na tamto drzewo, let's go! To ewidentnie nie był teleport na moje drzewo, to też. Co to niby robi?
No i mamy tutaj taki napis.
Sorry, ale my się to chyba nie rozumiemy, nie?
Tutaj mamy nasze rzeczy i papa.
Trzy kratki to ja sobie mogę przejść, nie potrzebuję do tego teleportu.